Witajcie na calaya.pl. Tym razem przygotowałam dla Was informację na temat oleju lnianego. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Zapraszam! Olej lniany to jest produkt nieoczyszczony, który został wytłoczony na zimno z nasion lnu złocistego. Jest bogatym źródłem kwasów tłuszczowych omega-3 i omega-6 i z tego powodu on jest znany z pewnością Wam też jako składnik różnych diet i generalnie jest polecany właśnie jako produkt spożywczy. Jest on polecany do codziennego spożywania i powszechnie zna się jego właściwości, które obniżają poziom tego złego cholesterolu. On też wspomaga właściwy wzrost i rozwój dzieci powyżej trzeciego roku życia. I tak najczęściej mówi się o tym, że zalecane jest stosowanie oleju lnianego w ilości 2 łyżek właśnie dla dzieci powyżej trzeciego roku życia i od 2 do 6 łyżek dla osób dorosłych. To można dodawać do sałatek, albo wiem, że część osób po prostu popija oleje. Ale nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że olej lniany poza takimi spożywczymi zastosowaniami nadaje się też wspaniale jako produkt pielęgnacyjny. Po pierwsze, zanim jeszcze przejdę do tych różnych zastosowań, powiem Wam, że olej lniany koniecznie musi być przechowywany w lodówce, w szczelnie zakręconej butelce. Ja tu przepraszam, niestety się nie zmieściłam w kadrze z tą moją wielką butelką. W każdym razie on w wysokich temperaturach traci swoje właściwości, w związku z czym no raczej nie nada nam się jako olej na przykład do kremu albo do balsamu, bo w fazę tłuszczową, jeżeli podgrzejemy, no to olej już nie będzie za bardzo dla nas odżywczy. Ale ma wiele innych zastosowań w kosmetyce. Możecie na przykład używać go do olejowania włosów albo dodawać go do odżywek bez spłukiwania dwufazowych właśnie. Przy dodatku oleju lnianego one sprawiają, że włosy są bardzo elastyczne, miękkie i mają bardzo przyjemny połysk, zwłaszcza jeżeli często używacie na przykład lokówki, suszarki albo prostownicy, to olej lniany sprawia, że włosy są takie właśnie bardziej elastyczne. On nadaje się też bardzo dobrze do maseczek na zimno. Jeżeli na przykład bierzecie glinkę albo algi i chcecie wymieszać z olejem, to polecam sięgnąć po olej lniany. On sprawia, że jeżeli macie na przykład dojrzałą cerę albo jakąś taką poszarzałą, zmęczoną ewidentnie, to wtedy przy zastosowaniu oleju lnianego do maseczki ona dostaje z powrotem takiego blasku i sprężystości. Możecie używać też oleju lnianego jako takiego oleju bazowego, na przykład jeżeli chcecie dodać do niego kilka kropli olejków eterycznych i używać do masażu, zarówno do masażu ciała, jak i do masażu twarzy. Ja szczerze mówiąc najczęściej sięgam po olej lniany w momentach, kiedy na przykład byłam przeziębiona i moja skóra jest wtedy na twarzy zwłaszcza taka lekko opuchnięta, to wtedy właśnie używam tego oleju do wykonania takiego delikatnego masażu i od razu koloryt się poprawia, cera się robi troszeczkę taka bardziej rumiana i jest właśnie bardzo ładnie nawilżona i jakby te oznaki przesuszenia po przeziębieniu bardzo szybko znikają. Ponadto olej lniany nadaje się wspaniale jako taki olej, który będziemy wykorzystać do przygotowania maceratu.
Ale o maceratach, jak je przygotować i właściwie co to jest i co można z nimi później robić, opowiem Wam przy okazji innego nagrania. Jeśli chodzi o kolor, to jak widzicie, olej lniany ma taki bardzo intensywny żółty odcień, ale to też w zależności, tak jak ze wszystkimi naturalnymi składnikami jest tak, że jeżeli one są właśnie tłoczone na zimno, nierafinowane i one nie są przetwarzane później jakoś bardzo intensywnie w procesie produkcyjnym, to w zależności od tego, kiedy były zebrane te składniki, z których olej czy masło pochodzi, jaki to był okres w roku, czy było sucho, czy było wilgotno i tak dalej, to mogą się właśnie troszeczkę różnić tak samo kolorem, jak i teksturą, jak i nawet smakiem i zapachem. Ten olej, jak widzicie, właśnie ma taki bardzo intensywny żółty kolor. Ten mi tutaj, ta konkretna butelka przypomina mi zapachem o troszeczkę olej słonecznikowy, ale czasami też zdarzały mi się butelki, które pachniały na przykład bardziej tak ziołowo, albo nie miały prawie w ogóle intensywnego zapachu, więc na przykład jeżeli chcecie dodawać do sałatek, albo jeżeli Wam przeszkadzają dodatki mocno pachnących olejów w maseczkach, no to właśnie taki olej jak najbardziej Wam się przyda.
Jeżeli film okazał się dla Was pomocny i zaciekawiło Was to, o czym opowiadałam, to koniecznie zostawcie nam kciuka w górę i mam nadzieję, że zobaczymy się przy okazji następnego nagrania. Pozdrawiam!